Widzowie, tutaj Bezi. Jest to takie dla mnie dziwne. Wchodzę do budowy mojego domu, a tu takie rzeczy. Saj, niby cy, fgd, Real, gra, gra, T, cast. Tu nie widać zbyt dobrze. Ok, chyba off. Coś tam as. Discord, D C tu jest napisane, zobaczcie. Jeżeli się nie mylę, poprawcie mnie. No i, no i co tu robi? Finaf. Finaf. Może kiedyś nagram. Co tu robi jakiś człowiek? Kurde, co tu robi? No nie, to zrobię cięcie. Ej, wyobraź sobie, że tutaj robię cięcie. Wchodzę sobie do tego pokoju, patrzę i tu jest jakiś rag. Krecha, jakaś długa linia. Tutaj nie wiem. Nie wiem, jakieś rysunki tutaj są. Nie wiem, to to mógł być. Może mam ten dom. Ale tam. To jest z głowy. Jeżeli pod tym chociaż będzie z, proszę kilka lajków. Żeby nie było zbyt dużo. To nagram może coś tam ciekawego, nie wiem. Może to chcecie, a ja właśnie się pytałem, po co to jest w moim domu tu? Strasznie dziwne to było. To jakiś syf. Patrzcie to. Wszędzie tu piasek jest. Ale syf. Dobra, to ja się żegnam z wami.